Witam. Jakby pan z Żar i z Lublina Tomasz oglądał, to tutaj mamy dwa gołębie, które miałem nagrać, znaczy pokazać w locie, ale pistolet już muszę szykować. Dwa z kolorowych. Ech, trochę. Ta już była dzisiaj. O, muszę się przekręcić, bo zostawiłem go na dachu. I takie te dwa gołąbki. No, żeby się tylko coś nie podziało, to będzie tragedia. No tak, gołąbki. Bo ja to tak lubię, jak były pokazywane, że jak ktoś zapłaci, żebym później nie powiedział, że coś jest nie tak. Muszę nałożyć racę, bo to nie tego. Są dwa gołębie, jedno, obydwa z kolorowych. I takie te gołąbki są. Może w miarę opadną. Nie chciałbym, żeby latały długo. Poza tym pogoda jest fajna, ale jastrząb tak potężnie bije, że zaraz będzie. Była już raz, strzelałem. Teraz już jest trochę, tam gdzieś może się odstraszyła, ale to jest w momencie będzie z powrotem. I takie te dwa gołębie. Gołębie z kolorowych. Trochę też nie chcę, żeby szły do góry. Ach, idą za bardzo do góry. Ha, ha, ha. Nie wiadomo, jaka pogoda jest. No i za bardzo idą te gołębie do góry. Nie wiem, czy je widać? Widać. Niedobrze. No i to jest tak właśnie z tymi gołębiami, że jak... To jest taka klęska urodzaju. Jak wolałbym, żeby szły już na dół. Nie wiem, czy nie zgonię im coś z dachu, bo nie za bardzo idą do góry. Teraz spróbujemy, bo tam na dachu coś jest. Spróbujemy ruszyć, bo te gołębie pasowałoby, żeby nic im się nie stało. A ta w górze im nic nie zrobi. To jak będzie biła, to zaraz będzie po nich. Za daleko odchodzą. Za daleko odchodzą te gołębie. Czy widać? Ha, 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 ha. I nieraz to tak... Ja to lubię, jak gołębie są sprawdzone, żeby mi nikt nie zarzucił, że gołębie czasem nie latają, czy coś. Ja nie sprzedaję, ja nie robię. Ja Ma być gwarancja, sprzedaż z gwarancją, o, satysfakcja, <laughs> satysfakcja gwarantowana. No i takie gołąbki, ale idą na dół, to tego, ale za daleko się odbiły. Spróbujemy je zbliżyć, bo za daleko od ciągu się. Tam są tutaj. No i teraz trzeba bardzo pilnować tych gołębi. Jedna samiczka, drugi ma być samczyk. Pokazałbym je na dach, jakby siadły w miarę szybko, to bym je pokazał na dachu. Lepiej, żeby nie szły do góry. Spróbuję im ruszyć gołębie, bo kurde, spróbujemy im tam coś tam ruszyć. Ale tak, telefon, pistolet, bo to już niestety musi być. W tym momencie to musi być. Pistolet najważniejszy, bo te gołębie nie zasługują, żeby je jeszcze zjadł. A ja cię. Zaraz im tak coś tam ruszymy, żeby siadły. Te też niech nie idą, bo jak się połączą wszystkie razem, to już będzie katastrofa. Te tam odchodzą. Te może zobaczą. Bo nie wiadomo później, opa, których pilnować, ale idą na dół. Idą na dół te gołębie. Te są tu, to już, a te na dużym zbliżeniu jest. Te zaraz siądą, a te idą na dół. Tak je cofło delikatnie do tyłu. Ale teraz już trzeba bardzo uważać. Nie wiadomo, z którego winkla gdzie wyleci. One daleko, dość sporo są cofnięte. Niedobrze. Nie, tak na tym ekranie to są. Cofa je do tyłu. Ta doleci. Lekkie, fajne powietrze jest. Tylko że wszystko jest dobrze, tylko z jastrzębiem jest źle. No i poza tym, no, też jest taka sprawa, żeby się pogoda nie zmieniło, że nie pruszyło śniegiem, bo takie chmury są ciężkie trochę. I tym śniegiem może przypruszyć.
No zobaczymy, idą nisko, ale jak tak idą nisko, muszą być bliżej tutaj, bo któregoś za chwilę machnie jaszcząb. No tak jak długo są te gołębie w jednym miejscu, no to jest na celowniku je ma od razu. No zobaczymy. Biorę tam podejdę bliżej, bo łatwiej jest tam mi strzelać niż tutaj. Pozdrawiam, zapraszam na kolejne filmy. Nie wiem, czy się tam nic nie dzieje. Jak się podobało, kciuk do góry i do zobaczenia. O, tu są.